Polish Fans TV.
Wspiera nas piroshop.pl oraz marki Oktagon i Ofensywa. W drugiej rundzie eliminacji Ligi Konferencji Europy Pogoń Szczecin mierzyła się u siebie z chorwackim NK Osijek. Portowcy na tym spotkaniu zaprezentowali oprawę, do której wykorzystano sektorówkę oraz dwa transparenty. U góry napis Ultras Pogoń, na dole płótno o treści Tu gdzie psy szukają kodów do tej gry. Po tradycyjnym kibicowskim odliczaniu trybuny rozświetliły migające strobo. Zobaczcie film, który publikujemy dzięki uprzejmości Pogoń Sport.net.
Jak oceniacie oprawę? Napiszcie w komentarzu. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górze pod filmem dla rozwoju kanału, no i zerknijcie w opis filmu, bo tam znajdziecie linki do naszych partnerów, którzy przygotowali dla Was rabaty po podaniu kodu PolishFansTV. Zapraszamy i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę www.polishfans.tv. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.